Drugie śniadanie przy kawie, witam we wtorek rano. Moim dzisiejszym gościem jest Maciek Kucharski z Polskiej Grupy Nurkowej, który opowie nam o tym, jak wygląda podwodny świat jego oczami i zdradzi nam, jakie zagrożenia czyhają na nas pod wodą. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jak rozpoczęła się Twoja przygoda z nurkowaniem?
To było kilka lat temu, wtedy byłem na Maderze. I kiedy leżałem na plaży, to tak sobie patrzyłem. E, to było naprawdę niesamowite uczucie, dlatego że e, bardzo dużo właśnie osób początkujących i zaawansowanych w takich strojach nurkowych e, szło na plażę, później oni wskakiwali do wody, gdzieś, gdzieś tam znikali, mniej więcej po godzinie wracali. E, <laughs> było, było to naprawdę niesamowite. Później wychodzili z tej wody, ociekający wodą.
I nagle pomyślałeś, to jest dla mnie, spróbuję?
I nagle pomyślałem, to jest coś naprawdę bardzo fajnego, coś zupełnie innego. Dlaczego by nie spróbować? No i wtedy poszedłem do tej szkoły nurkowej i powiedziałem, chciałbym właśnie spróbować nurkować. E, w miarę umiem pływać, nie boję się wody. Też nie zawsze tak było.
Właśnie. Czy trzeba umieć pływać, żeby nurkować?
Powiem tak, nie trzeba na pewno pływać bardzo dobrze, natomiast nie wolno bać się wody, to jest, to jest jedna rzecz, a druga po prostu trzeba się czuć pewnie, no i w miarę, w miarę pływać, tak. Natomiast jest to, to jest, to jest mit, że trzeba e, mieć dobre wyniki na sto metrów, żeby nurkować. Absolutnie nie, to, to, to jest co innego. To jest co innego.
Czy nurkowanie jest dla każdego? Są jakieś przeciwwskazania?
Nurkowanie jest prawie dla każdego, dlatego że może nurkować zarówno osoba, która ma lat dziesięć czy dwanaście, jak i osoba, która ma lat sześćdziesiąt, a nawet siedemdziesiąt. Ja sam znam dużo takich osób. To jest naprawdę sport dla osoby w każdym wieku, ponieważ on nie obciąża żadnej partii, nie obciąża przesadnie kręgosłupa. Przesadnie nie obciąża tak jak na przykład tenis, tak? On obciąża nierówno. Nurkowanie, kiedy my nurkujemy, jesteśmy tak naprawdę zawieszeni w próżni. To jest, to jest cudowny stan, kiedy, kiedy my właściwie lewitujemy w tej wodzie. I to jest, to nie jest ani bardzo ciężkie, ani wyczerpujące, także jeżeli nie boimy się wody, jeżeli chcemy spróbować czegoś innego, to jest to sport właściwie dla prawie każdego.
A powiedz mi, czym różni się tak zwany snorkeling od tradycyjnego nurkowania?
Snurklowanie to jest po prostu mm, pływanie po powierzchni. Jedyna różnica jest taka, że wtedy patrzymy sobie, ja tu pokażę, mam takie rekwizyty.
Przyniosłeś nam tutaj sprzęt nurkowy, więc proszę opisz po kolei, co do czego służy.
Tak, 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 to jest maska. To jest maska i to jest fajka. Jeżeli my snurkujemy, to po prostu zakładamy taką maskę, fajkę, fajkę bierzemy do ust, zakładamy płetwy i to jest tak naprawdę wszystko, wszystko, co potrzebujemy.
Wszystko, co jest nam potrzebne do snorkelingu, ale jeżeli mówimy już o tym nurkowaniu takim naprawdę, kiedy zanurzamy się głęboko pod wodę, to czym to się różni?
Tak. No, wtedy musimy mieć już jakiś strój. Tutaj mam na przykład taką, to jest lekka pianka nurkowa. E, tak to wygląda. Ona jest do wód, no ciepłych, ciepłych. E, do wód ciepłych na pewno w Polsce w czymś takim.
Czyli jest jakieś rozróżnienie, tak, na wodę ciepłą i zimną, jeżeli chodzi o strój?
Tak, zdecydowanie, tak, zdecydowanie jest takie rozróżnienie. A ogólnie, no ogólnie zakładam na przykład, że w Polsce są wody zimne. W Polsce, tak, w Polsce, w Polsce są.
Jakie są koszty takiego sprzętu? Łącznie ze strojem, po kolei.
Yy, to jest na przykład, to jest na przykład yy, komputer nurkowy.
Do czego on służy?
Komputer nurkowy to jest koszt od około osiemset złotych w górę mniej więcej. On mówi mi na przykład, ile czasu jestem pod wodą, ile czasu mogę być pod wodą. Eee, różne są, różne są funkcje. Jeżeli chodzi o maskę, no to jest taką maskę z fajką, to jest od stu pięćdziesięciu złotych w górę. Eee, jeżeli chodzi o płetwy, dwieście trzysta złotych. Jeżeli chodzi o piankę, no również kilkaset złotych.
Czyli nie jest to raczej tania rzecz.
No nie. Tutaj na przykład nie przyniosłem jeszcze paru rzeczy, jak na przykład nie przyniosłem kamizelki, którą również mamy, nie przyniosłem, e, nie przyniosłem butli. Sama na przykład butla, w której mamy sprężone powietrze, tam jest około dwieście bar. To jest koszt tysiąca złotych w górę. Taka kamizelka to jest koszt około tysiąca pięciuset złotych w górę. Jeżeli mówimy na przykład o piance, to jest, to jest na przykład pianka typu mokrego, czyli my mamy kontakt z wodą, ale jeżeli my na przykład nie chcemy mieć kontaktu z wodą, czyli jesteśmy, mówiąc kolokwialnie, opakowani w foliowe opakowanie takie, no to wtedy jest to koszt trzech czterech tysięcy złotych i wtedy jesteśmy zabezpieczeni całkowicie przed, przed tą wodą.
A co ma zrobić taki przeciętny Kowalski, który chciałby spróbować, czy, czy nurkowanie jest dla niego i niestety nie stać go na zakupienie takiego sprzętu? Czy można to gdzieś wypożyczyć?
Tak, jak najbardziej można to wypożyczyć i e, też trzeba powiedzieć, nie należy kupować od razu całego sprzętu, to jest bez sensu. Można, można e, pójść do szkoły nurkowej. To jest tak zwane, e, to jest tak zwane intro diving, czyli po prostu taki wstęp, taki paszport do świata nurkowego. I w tym jak najbardziej, jak najbardziej, no właściwie na każdym, W każdym większym mieście a, takich szkół jest kilka, kilkanaście.
Czy takie szkoły są w Polsce?
E, I po prostu tam można wypożyczyć cały sprzęt, nie potrzebujemy nic, nawet dostaniemy, dostaniemy fajkę.
A jaki jest koszt takiego wypożyczenia? Mniej więcej.
To zależy na ile dni, ale jeżeli chcemy na przykład nurkować nie na swoim sprzęcie, no to mówimy tutaj o kosztach dwieście trzysta złotych na parę dni mniej więcej, tak, czterysta.
A jak długo trwa taki kurs przygotowujący do nurkowania pod wodą już faktycznie gdzieś w głębinach?
Jeżeli chciałbym być samodzielnym nurkiem, czyli samodzielny nurek to jest taki, który może bez instruktora nurkować, no to koszt takiego kursu to jest mniej więcej tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych. Kurs teoretycznie jest bardzo krótki, bo kurs składa się z teorii i z praktyki. To jest tak jak z prawem jazdy. Najpierw mamy teorię, czyli mamy wykłady, a później mamy praktykę. To się da zrobić w kilka dni, no tylko też jest pytanie o jakość tego i tak naprawdę to jest, to jest wstęp. To tak jakby nas wypuścić ze szkolenia gdzieś po trzydziestu godzinach w szkole nauki jazdy w samochodzie. No myślę, że mamy jeszcze wiele przed sobą nauki. To jest taki wstęp.
A czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne?
Są przeciwwskazania zdrowotne, natomiast jeżeli mówimy o takim naprawdę nurkowaniu rekreacyjnym, czyli nurkowaniu, no powiedzmy, przyjmijmy, że taki, taka pierwsza licencja to jest do osiemnastu metrów, czyli ja się mogę zanurzyć do osiemnastu metrów. Jeżeli pójdziemy do lekarza ogólnego, jeżeli powiemy, e, chcę nurkować, tak? Nie jest, nie mamy jakichś poważnych, typu poważne sprawy, na przykład z ciśnieniem, bardzo poważna wada wzroku, to nie jest to problemem.
Powiedz mi, czy nurkowanie to tylko pasja, czy może to też być sposób na zarabianie pieniędzy?
To może być sposób na zarabianie pieniędzy, ale nie od razu i raczej nie w Polsce, dlatego że, no dlatego, że w Polsce każdy by chciał nurkować jak najbardziej oczywiście tanio, jest duża konkurencja i tak naprawdę najpierw musimy bardzo dużo w siebie zainwestować.
Dlaczego?
To, a dopiero później możemy czerpać profity. Też to, są też dwie grupy osób. Ludzie, którzy robią to po godzinach i osoby, które się tym parają na, na pełen etat. To jest co innego.
Czy, to, czy takie kursy instruktorskie można zrobić w naszym kraju?
Można.
A jakie warunki trzeba spełnić?
No przede wszystkim to już trzeba mieć e, zalogowanych ileś nurkowań. Zalogowanych nurkowań, czyli po prostu, czyli po prostu trzeba mieć na swoim koncie ileś nurkowań. Trzeba skończyć kilka kursów em, specjalistycznych. Trzeba się odnajdywać pod tą wodą, czuć się, czuć się po prostu swobodnie. No i wtedy można, i wtedy można e, zacząć myśleć o takiej karierze. Przy czym istotne jest to, że my nie tylko musimy umieć nurkować, Ale my musimy po prostu umieć przekazać tą wiedzę. Także tak naprawdę od takiego nurka, który dużo umie, do instruktora, to już przejście jest na zasadzie takie, ja się dalej uczę nurkować, tylko ja uczę się, jak tą wiedzę przekazać innym osobom. To jest, to jest taka główna różnica.
Od instruktora wiele zależy. Czy zdarzyło Ci się kiedyś spotkać z przypadkiem osoby, która zraziła się przez to, że jej pierwsze doświadczenia nie były najlepsze, że tak powiem?
Tak.
Instruktor czy często może zrazić? Miałeś coś takiego?
Tak, ja miałem, ja miałem taki, ja sam miałem taki przykład, wtedy, wtedy robiłem jeden z kursów nurkowych.
Zdarzyło Ci się?
E,
Gdzie i kiedy to było, jeżeli możesz zdradzić?
to było dwa lata temu na Zakrzówku. To jest w Krakowie, tam jest taki kamieniołom zalany wodą. I tam właśnie robiłem kurs nurkowy. Na szczęście nie mój instruktor, ale inny instruktor z tej szkoły, w której ja się uczyłem, po skończonej, po skończonej nurkowaniu, które trwało no bardzo zresztą długo, przyszedł do samochodu, otworzył puszkę piwa, duszkiem wypił piwo i pojechał tym samochodem. Jakkolwiek wydaje się to dziwne, przy wyjeździe z terenu nurkowego został złapany przez policję. Tylko dlatego nie został prawdopodobnie pociągnięty do odpowiedzialności, że podobno policjant również był nurkiem, z tego co ja wiem.
Rozumiem, że chciałeś nam tutaj przedstawić ciekawą historię, ale chodzi mi o to, czy jaki jest związek pomiędzy negatywnym nastawieniem instruktora do osoby początkującej? Czy można się zrazić?
Można się zrazić, można się zrazić i e, jeżeli my nie mamy takiej chemii po prostu, e, jeżeli instruktor no, robi to, ale nie, nie ma w tym pasji, nie ma w tym, nie ma w tym takiego błysku wokół. To my to czujemy po prostu od razu i to jest bardzo istotne. To jest bardzo istotne, bo instruktor musi mieć z jednej strony dużą pasję do tego, co robi, ale musi być osobą naprawdę odpowiedzialną. I to jest, to jest, to jest coś szalenie ważnego właśnie, żeby być odpowiedzialnym pod tą wodą.
Maćku, przyniosłeś ze sobą tutaj jakieś piękne książki, albumy o nurkowaniu. Mógłbyś pokazać i powiedzieć, co to za książki, co one przedstawiają?
Tak, to jest na przykład przewodnik nurkowy z Synaju, to jest w Egipcie. E, ja pokażę. To jest na przykład mapa, mapa miejsca nurkowego.
Poprosimy o zbliżenie.
Tak wygląda mapa miejsca nurkowego. Yy, mapa miejsca nurkowego to jest takie symboliczne przedstawienie miejsca, gdzie będziemy nurkować.
Co to w ogóle jest mapa miejsca nurkowego?
I przed każdym nurkowaniem wszyscy nurkowie łącznie z instruktorem, albo jeżeli nie nurkują z instruktorem, to po prostu zbierają się w kupę i jest tak zwana odprawa. Czyli na odprawie mówimy, gdzie będziemy nurkować, ile czasu będziemy nurkować i również pokazujemy właśnie takie, e, taką mapę miejsca nurkowego. To jest, to jest po prostu taki obrazek i on pokazuje, gdzie jest ile metrów głębokości, co gdzie możemy zobaczyć. I my się umawiamy przed nurkowaniem, co my robimy. Dlatego, że to jest ważne, pod wodą e, nie możemy mówić, tak? I to jest, możemy pokazywać różne gesty, E, natomiast, natomiast no to są pewne substytuty, my możemy ewentualnie coś zapisać sobie na takiej tabliczce plastikowej, ale my nie, my nie możemy rozmawiać, w związku z tym, e, w związku z tym po prostu my musimy się wcześniej umówić, pokazujemy mapę, nurkujemy tutaj, tutaj, tu, tutaj się zanurzamy, tu się wynurzamy i po prostu wszystko wiemy, później realizujemy już tylko plan.
Czy taką mapę można nabyć wyłącznie w specjalistycznych sklepach?
Taką mapę tak naprawdę albo można w internecie zobaczyć, albo już nabyć w specjalistycznych sklepach. Natomiast e, no gdyby teraz chcia-, ktoś chciał z Warszawy czy z innego miasta taką mapę nabyć, no to jest, e, no nie, bo to już, to już jest po prostu bardzo, bardzo taka, taki artykuł specjalistyczny. To już jest, e, to już jest tak wąski target, że
Czyli gdzie tego szukać?
no taką mapę można, taką mapę, albo jeżeli mamy przewodnika, to taki przewodnik już taką mapę po prostu będzie miał w głowie i on już po prostu mm, na tablicy przed to namaluje, albo jeżeli nie, no to możemy, to możemy w szkole nurkowej, e, czy ewentualnie w mieście nurkowym, czy w tak, tak zwanym resorcie możemy szukać takiej mapy. E, i wtedy, i wtedy właśnie jest to bardzo fajne, jeżeli my sobie taki, taki, taki przewodnik kupimy.
Okej, poprosiłabym Cię jeszcze, Maćku, żebyś na zakończenie powiedział nam, z jakich zagrożeń musimy sobie zdawać sprawę, jeżeli zamierzamy znaleźć się pod wodą.
Przede wszystkim musimy mieć szacunek do, do tego, gdzie jesteśmy. Musimy mieć szacunek do tego, że my jesteśmy gośćmi. To nie jest nasze naturalne środowisko.
Czyli mamy słuchać się instruktora, rozumiem, że do tego zmierzasz.
Yy, mamy słuchać instruktora, mamy nigdy nie, prze, nie przeceniać swoich uprawnień. Yy, taki grzech pychy jest naprawdę śmiertelny. Jeżeli, jeżeli na przykład ja mam uprawnienia teraz do nurkowania do czterdziestu metrów, to naprawdę nie powinienem nurkować na pięćdziesięciu metrach, co jest naprawdę nagminne.
A zagrożenia naturalne?
Zagrożenia naturalne, no pierwsze to, co sobie pomyślałem, to jest rekin. To nie jest zagrożenie takie, yy, bardzo jest dużo osób, które naprawdę czają się na rekiny, żeby takiego rekina zobaczyć gdzieś, żeby go sfotografować, a nawet żeby go nakarmić z ręki, chociaż wtedy to już to wtedy musi być zamknięte w tak zwanej klatce, tak? No bo inaczej byłoby to zbyt niebezpieczne. Natomiast
Czy zdarzyło Ci się kiedyś przepłynąć niedaleko rekina, kilka metrów od niego?
e, widziałem, e, widziałem obrys e, jakiegoś dziwnego stworzenia, koledzy mówili, że jest to rekin.
Serce zabiło mocniej?
Tak, serce zabiło mocniej i żałowałem, że nie być bliżej.
Zderzenie,
<laughs>
zderzenie z rekinem może być bardzo niebezpieczne. Maćku, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Przypomnę Państwu, moim gościem był Maciek Kucharski z Polskiej Grupy Nurkowej. Dziękuję bardzo i zapraszamy po przerwie.